Zacnych gości, którzy przyjechali do nas, pana Andrzeja i Wojciecha Tkaczów. Ci, co grają w hokeja, to wiedzą, o kim mówimy, ale chciałbym przypomnieć tym, którzy nas słuchają, że stoi przed nami bramkarz, jedyny w Polsce, który uczestniczy w wygranym meczu ze Związkiem Radzieckim. Taki mecz się jeszcze w historii Polski nie powtórzył. Oczywiście y, witamy również syna, też hokeistę, który, który występował w wielu klubach w Polsce. Także y, jest to y, może bardzo szczególna okoliczność, goszcząc takich znakomitych gości. Ale przystępujemy do podsumowania dzisiejszego turnieju. Bardzo bym poprosił tutaj może Michała Ferenczuka, bo z nim miałem najlepszy kontakt. Jemu podziękuję również w sposób szczególny, ponieważ to od początku do końca, mając kontakt z Miejskim Centrum Sportu i Rekreacji, doprowadził do sytuacji takiej, gdzie mamy już co najmniej cztery drużyny grające w sposób prawie profesjonalny w hokeja, ponieważ mając okazję obserwować z panem Andrzejem, z panem Wojtkiem, stwierdziliśmy, że ten poziom podnosi się z roku na rok w Skarżysku i mam nadzieję, że niebawem będzie to już ten najwyższy. Ja bym prosił może pana Michała o podsumowanie tego turnieju i za chwilę rozdamy puchary. Także panie Michale, króciutko, trochę wrażeń i parę słów do uczestników.
Było gorąco. Dziękuję wszystkim za przybycie, za udział, za doping, choć było was niewiele. Dziękuję za przybycie naszym gościom, za wasze otworzone serce i wolę walki. A później jak jest, tak jest. Dzięki jeszcze raz.
Dziękujemy. I teraz może, aha, jeszcze pan Andrzej, przepraszam.
Witam Państwa. Cieszę się, że w Skarżysku, gdzie kiedyś co prawda był już hokej, teraz po tylu latach jest pomału reaktywowany, a nie Przejmujcie się, że poziom jest zbyt niższy. Od czegoś trzeba zacząć, a jest już naprawdę przyzwoicie i gratuluję wszystkim uczestnikom i tak częściej organizować takie turnieje. Jeszcze raz gratuluję.
Już poprosimy naszych gości o wręczenie nagród. Ja sobie pozwolę zacząć od czwartego miejsca. Zapraszamy drużynę Rola Radom. Myślę, że to jest szczególne osiągnięcie i zabieg otrzyma, zwłaszcza w Dniu Kobiet. Panie Andrzeju, bardzo proszę.
Gratuluję. Życzę wytrwałości.
Serdecznie dziękujemy. Chyba nie zawsze się zdarza, że w hokeja gra z mężczyznami kobieta. Myślę, że to, panie Andrzeju, jest ewenement. Także są, ale nie grają wspólnie w drużynie. Grają oddzielnie. Trzecie miejsce dla zespołu z Suchedniowa. Kojoty.
Ślicznie dziękuję. Dziękuję. Ślicznie dziękujemy.
I drugie miejsce dla zespołu gospodarzy. Dla Pilatesu Skarżysko. Po zaciętym meczu po raz pierwszy po rozmowie tu ze specjalistami doszliśmy do wniosku, że ta porażka to może być sukcesem, czyli bardziej zmotywuje do treningów. I pierwsze miejsce dla Samsonowa! Zapraszamy.
Gratulujemy, witamy. Młodzieży szkoła miejska zachęcać do zabawy. No właśnie. Bardziej te dzieci ciągle swoje.
Cieszę się, że nie
Nie może zawsze ten sam wygrać.